Ej, weszłeś w kapcie mojego dziadka.
O, zaczynamy kamerowanie.
Kto rozwalił moje buty? Cześć,
Widzicie, to jest Szymanek.
Ej!
Patrzcie, tu jakieś red tube oglądają. Tu mamy ulicę Gdańską, chuj. Za jasno.
Ej, co ty mi to zapisujesz?
To zdjęcie żony.
Ej, żadnego Metina mi tu nie zapisuj!
To nie jest Metin polski.
Tu macie ulicę Wyzwolenia.
Nie, to jest tak nazywa się.
Wirusy mi sprowadzisz, kurwa!
Widzisz, tu jest Blondi. Blondyneczka.
Dziewczyno, jestem hakerem komputerowym.
Piękna i słodka, jak czarny tygrys i biała kotka.
Kurwa, nie nagrywaj.
Tu Mateusz. Ej, kurwa, bo ja... Ej, złamałeś.
No chuj.
Chuj, kolega się wkurwił, ale chuj, idziemy dalej. Tu pierwszy jakiś zapierdolę, jakiś tygrys. Tu moja Dominisia kochana, moje licu, licu.
Jaki baniak on jest porob.
Zbliżenie do tyłka.
On mówi, że jesteś jego kochana. O, o.
Masz.
Moja jest, tak? Wiem, że ci żartuję. Chodź, Dominik. Ten zdjęcie, no co ty robisz?
Kameruję. No pójdź to byś mi oceny.
To po co cały czas klikasz? Weź off, up. Eee.